Z nami zawodnik naszej drużyny Kuba Stasiewicz, witaj.
Witam serdecznie.
Mimo asysty nie udało się dziś wygrać i zrobić sobie prezentu urodzinowego. Jak oceniasz dzisiejsze spotkanie?
No na pewno ciężki mecz, dużo walki. Zresztą terminarz jest dość napięty teraz. Przyjechaliśmy późno z Nowego Targu tak naprawdę, bo nad ranem mieliśmy jeden dzień na regenerację i musieliśmy znowu stanąć do walki. Ale myślę, że dobrze, pokazaliśmy się z dobrej strony mimo wszystko. Odbiliśmy się po tym kiepskim meczu w Nowym Targu i pokazaliśmy, że mamy charakter i mimo tego, że grafik nam nie sprzyja, to pokazaliśmy ducha walki i walczyliśmy do samego końca.
Mimo tego ostatnie mecze to seria porażek. Czego, jak myślisz, brakuje w tej chwili drużynie do jej przełamania?
Na pewno musimy strzelać więcej bramek. No jedna bramka w trzech meczach to nie jest na pewno zadowalający wynik. Też strasznie dużo kar w Nowym Targu chociażby. No co prawda cieszy skuteczność, bo całkiem nieźle bronimy, ale to i tak musimy zacząć strzelać bramki, bo jedną bramkę strzelając na trzy mecze to na pewno ciężko będzie wygrać cokolwiek.
Przed wami mecz z Unią Oświęcim. Rywal wydaje się wyjątkowo mocny. Ostatnio przełamał pasę GKS-u Katowice. Przygotowujecie jakoś specjalnie do tego meczu?
Do każdego przeciwnika podchodzimy tak samo, tak naprawdę z tego co słyszałem, to dzisiaj Sosnowiec wygrał z Katowicami, także jak widać w tej lidze każdy może wygrać z każdym i każdy przeciwnik, no każdego przeciwnika trzeba być gotowym w 100%, przygotowanym zarówno taktycznie, jak i mentalnie i staramy się przygotować do każdego przeciwnika tak samo i wyjdziemy we wtorek i staramy się zostawić 3 punkty w Gdańsku.
Dzięki jeszcze raz i wszystkiego dobrego z okazji.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.